Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy porządkować szafę, dlatego że w końcu się jej pozbędę i będę mogła kupić kolejną, tylko że wyższą. O tym wszystkim, jak ona wyglądała, jak to przechodziło i tak dalej, i tak dalej, jak to takie metamorfoza ona przechodziła i tak dalej. Wszystko macie w poprzednim filmie, także dzisiaj zapraszam Was już na takie porządki, dlatego że muszę się z niej <laughs> wynieść, ale przy okazji zrobię sobie od razu taki renamencik i część rzeczy wystawię na mój VINTED, także w opisie link, nie link, tylko nick do mojego VINTED, albo link, zobaczę, co mi się uda. Także taka jest nazwa, może Wam tutaj wkleję. I, no i tyle. Tam będzie sprzedaż tych ubrań, które już teraz nie potrzebuję. Tutaj sobie przywiozłam wieszak, na który będę sobie wieszała te ubrania, które chcę zostawić. No i tyle. Także będę dzisiaj przeglądała razem z Wami. Już poniekąd wiecie, jak wyglądają te moje szafy. Może troszeczkę sobie zmienię ustawienie. Już troszeczkę wiecie, jak wygląda ta szafa i co w niej znajdziemy, bo pokazywałam właśnie ostatnio, więc dzisiaj już nie będę się tutaj rozdrabniać i dzisiaj będą tylko, wiecie, przegląd i co zostaje, co nie i tak dalej. Tu mam fajną tą koszulę, taką z kropa, ale to jest S K i ostatnio, no trochę jest mi za wąska i ja teraz też wolę takie rzeczy mniej dopasowane i troszeczkę wolę luz, także to pójdzie na sprzedaż. Myślę, że jakieś za dwie dyszki. Także zapraszam Was na VINTED. Osobny w ogóle film o VINTED też zrobię, taki pokazujący Wam ubrania, e, które mam tam wystawione. E, to zostaje, to jest Laurella M K, bardzo fajny fason. Myślę, że jeszcze w niej pochodzę. Dobra, zerkam, jak to wygląda w ogóle. To jest bardzo fajna koszula na lato, S K, ale bardzo luźna. Może trochę mi się skurczyła, ale jest super na lato właśnie, bo jest przewiewna i tak dalej, także to zostaje. Tam to sobie zaraz poprawię. Biała, klasyczna koszula. Powiem Wam, że ja białych koszuli to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, to nie. No siedem, tak? Siedem? Siedem. Siedem, ale każda jest inna. Ta na przykład jest bardziej dłuższa, ta jest z wiskozy, ta jest, mam dwie lniane, bardziej dopasowana i potem taka oversize'owa, ta jest też wiskozowa. Tu mam taką z ozdo-, ozdobnikami i taką klasyczną e, na rower, jak ja to nazywam. Także białe koszule na pewno ze mną zostają, bo to jest klasyk.
który, którego się nie pozbędę i nawet szczerze powiedziawszy będę kupować kolejne. Tutaj jest taka wyjściowa bluzka z cekinami, no i to zostaje, bo to jest coś takiego fajnego, co można założyć e, raz na jakiś czas, ale się przydają takie ciuchy czasami, więc tam z tyłu będą takie ciuchy. E, różowa e, z lnem zostaje. To jest też bardzo fajna, przyjemna koszula, bardzo ładny kolor, także to zostaje. E, tutaj kupiłam taką w lumpeksie i powiem szczerze, chyba jej nie założyłam, więc chyba czas się z nią pożegnać. Także to z tyłu sobie powiesimy. Taka bliskość ze mną. E, tutaj w ogóle mam dwie piękne koszule z Nari. E, nie wiem, czy się jakieś nie pozbędę, chociaż e, bardzo są też fajne, ale w tym roku chyba w ogóle ich nie nosiłam. Fajny skład, ale one są krótkie i ja nie wiem po prostu, chyba tą jeszcze nosiłam, ale e, no tak średnio noszę teraz takie krótkie rzeczy, bo bebzol mi wyskoczył, to już no. To jest taka biała, zwykła bluzka, ale fajnie wygląda do zwykłych jeansów i fajny ma ten dekolt, także to jeszcze ze mną zostanie. Różowa koszula, ale taka bardziej z innego materiału, z bawełny, także to zostaje. Tutaj jest sweterek z Laurelli. Ja go rzadko noszę, ale ma fajny kolor. Może się jeszcze do niego przekonam, także to jest takie, nie wiem jeszcze. Tą koszulę chyba muszę przymierzyć i zobaczyć, ale to jest trzydzieści cztery rozmiar, więc wydaje mi się, że będzie już dla mnie za mała. trzydzieści cztery, no nie przesadzajmy. Także to sobie odwieszę. Ok. To jest bardzo fajna koszula. Rzadko się zdarza takie perełki. To jest z H and M-u, ale też trzydzieści cztery, więc też muszę przymierzyć i zobaczyć. Ma piękne haftowania. No jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. Także zobaczymy, jak się zmieszczę, to zostawiam, jak nie, to nie. No i teraz klasyk, czyli czarne dwie koszule, zawsze się przydają. E, To jest taka S K. Tu jest jeszcze taka, co to za rozmiar? Też S. Też muszę ją przymierzyć. Także te do przymierzenia. I zobaczymy. No i teraz, tu są takie perełki, które właśnie tak jak mówiłam, tu jest takie body czarne, bardzo fajne na wyjście, takie rozciągliwe. Chyba kosztowało siedemdziesiąt złotych, więc nie za dużo. Pod spodem jest taki gorset biały, z metką jeszcze <laughs> nawet. Kosztował stówę, ale też jest fajny i można wykorzystać właśnie na jakieś różne okazje. E, no, także no, na razie sobie powisi. Dobra.
E, tutaj mam taki fajny sweter, on jest takim, z takim, że można go przepleść. E, to jest w ogóle też X S, więc muszę zobaczyć, czy się jeszcze w niego mieszczę. Bardzo fajna rzecz, taka unikatowa, świecąca, fajna, ale wiecie, jak się nie nosi, to się nie nosi, nie? Dobra. I jeszcze bardzo też fajna rzecz, e, to jest taka bluzka z koronką, ale tutaj ma, ma fajne rękawy. E, no i to jest S K, także też muszę to przymierzyć i zobaczyć, jak to <laughs> będzie wyglądało. Czy ja mam umazany ekran? Nie. Dobra, jednej części się pozbyłam. Tu mam tak, basic, to zostaje. Tu jest też basic, to zostaje. To też zostaje. To jest bluzka Laurella z nadrukiem, także to i to na pewno zostaje. To jest taka fajna, kupiłam ją w lumpeksie, będzie fajna na lato bardziej, także zostaje. Tą rzadko noszę. Nie wiem, czy ją zostawiać, zobaczę jeszcze. Biała klasyczna zostaje. Tą też w lumpeksie dorwałam, ona taka do domu. Ta jest bardzo fajna, także zostaje. Z tych t-shirtów to myślę, że dużo to nie, nie wyrzucę. To zostaje. Ech, body. Nie wiem, czy ja chcę jeszcze chodzić w body, powiem szczerze, bo jest fajna, więc zostaje, ale nie wiem, zobaczymy. To jest bardzo fajna też rzecz na lato, bardzo fajny materiał, e, mega, także zostaje, biała zostaje, taka też zostaje, Stradivarius zostaje. Tu mam w ogóle takie ala sportowe dwie w ogóle, takie powycinane i one zostają, bo ja je kupiłam i ten. Tą koszulkę w ogóle zrobiłam sama. Trochę mogłam wyżej zrobić, ale właśnie miałam taką nudną białą, a sobie zrobiłam z napisem. To jest zwykła biała. To jest fajna też koszulka, bo to jest lniana, więc ona jest bardzo przewiewna. Basic zostaje, różowa z Laurelli zostaje. Ta jest bardzo też fajna. O, ta też jest super i ta na pewno zostaje z Disneya. Ja lubię w ogóle chodzić w takich e, długich koszulkach, teraz latem chodziłam e, i w bikerach, także zostają. E, to też zostaje. Blondie, nie wiem, czy w niej chodziłam w tym roku. Mogę przymierzyć i zobaczyć. To też zobaczymy, to jest X S, czy ja w ogóle się w niej czuję. Tu mam Basic S, ale to jest Basic. Potem mam jeszcze tutaj z Mango, bo ja wiecie, w pracy chodziłam w czarnych ciuchach bardzo długi czas, więc dużo mam tych takich basiców. Już też niektórych spranych, ale no jeszcze zostawiam, bo one nie są takie, żeby je wyrzucać. To zostaje.
To zostaje. W ogóle moja logika była taka, żeby zostawiać te na czarnych, na, zostawiać czarne ubrania i długi rękaw miał być na czarnych ramionczkach, a jasne kolory miały być na białych, ale już trochę mi się to przemieszało. Tutaj jeszcze jest taka fajna bluzka, nie miałam ją w tym roku, ale jest fajna, rozciągliwa i myślę, że można jeszcze do niej wrócić. Tutaj są takie też fajne, e, krótkie bluzki, ale z długim rękawem. Też są fajne i sobie je zostawiam na pewno. Także myślę, o właśnie, tak jak mówiłam, z basiców raczej nic nie wyrzucę. I to jest jeszcze też Zara, fajne też body czarne, długie, więc to też sobie zostawię, bo w zeszłym roku kupiłam, także to zostawiam. No dobra, to to by było chyba na tyle. I nie wiem, czy będziemy dalej robić, czy będę już poza kamerą, zobaczę. Nie chcę też, żeby był strasznie długi ten film, bo dziesięć minut ma, bo, bo sobie podzielę to na sekcje i myślę, że to na razie tyle. Także wpadajcie, wpadajcie w ogóle na moje VINTED, zostawię Wam nick w opisie i też pojawił się w pewnie filmie. Zapraszam na mojego Instagrama i to była taka pierwsza część z przeprowadzki, wyprowadzki tak naprawdę z szafy i będę dalej nagrywała, tylko muszę też zmontować poprzedni film, żeby go wrzucić, żeby tak systematycznie teraz je powrzucać. Także ja jeszcze sobie tutaj trochę poukładam, pozmieniam ramionczka, a Wam bardzo dziękuję za <laughs> oglądanie i za to, że byliście ze mną. I wpadajcie na VINTED naprawdę, bo mam fajne ceny i, i będzie, będzie fajnie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!